Co postanowiłem w takim razie zrobić? Patrzcie, <laughs> koszyki nagle puste. Postanowiłem sobie tutaj pod taką przewaloną jodłą ukryć te grzybki, bo przyjadę po nie później. No ja już zacząłem wyciągać te grzybki <laughs> w poszukiwaniu nożyka, no i cholera, gdzieś zgubiłem nożyk. Teraz to już na dobre, bo to gdzieś w tym całym szale, no to tylko widzicie, ile za jakieś pół godziny nazbierałem. No to są dwa koszyki, tylko wyciągałem tam. Wyciągałem tam po prostu grzybki w poszukiwaniu tego nożyka. No i witam ponownie. To będzie <laughs> część druga tego niedzielnego popołudnia. Patrzcie, a chciałem pokazać właśnie tam, co pokazywałem wcześniej. W tamtym filmiku na końcu bodajże to umieściłem. Schowałem te grzybki. Koszyki puste są. A ja tu już od razu kolejnego grzybka zbieram do mojego koszyczka i sobie będę spacerował już teraz na spokojnie jakieś dziesięć, piętnaście, patrzcie, dziesięć piętnaście minut. Tylko wam pokażę, jakie tu jeszcze, zresztą no jakie tu są, no jaki jest ten wysyp, no. Co tu się więcej oszukiwać, kłamać. No i tak się trafiają, nawet takich większych nie będę, <clears throat> nie będę zbierać. Nie będę, oj, ale takie jak tam widzę, to już na pewno. Takie to tak. No takie mnie najbardziej interesują, patrzcie, no. Znowu ja tylko zostawiłem te grzyby. I patrzcie, co tu się dalej odwala. No jakie piękne. O jak tu może być w tym zagajniczku, ale nie ma również. Także nie załamujemy się, idziemy dalej, bo widzieliście, co się działo jeszcze przed chwilą. No i tu już taki, taki już do wzięcia. Ładny borowiczek. O. No, kolejny. Teraz można zakukliwości. Patrzcie, już widzę w tym chuja chu. Ale zobaczcie, jakie tu kolejne grzyby. No, no to jest normalnie szok.
Takie na dłuższych nóżkach z tego mchu, bo mają jakąś siłę wybicia, ale tutaj już obok. <laughs> Uwierzcie mi, ja, ja naprawdę, o, widać zresztą, spaceruję na klęczka przy tych grzybach, żeby wam pokazać. Patrzcie, no tego wezmę oczywiście, tego pepka to zostawię. Tak samo jak i tutaj, no przecież ja tu, no ten niestety, no muszę, zresztą ten to już zobaczcie, jest jak mój kciuk. No i taki jeszcze mniejszy, no ale trudno. Nie dało się tego zrobić inaczej. Cofnę się. To pokażę wam jeszcze, tu jest grzybek. Oj, tutaj gdzie się człowiek nie, nie spojrzy, to jest grzybek. A tu patrzcie, no miałem nie brać, no ale bądź mądry i nie weź takiego grzyba. No, tu jest taki dziwoląg, ale też go zabieram. I jeszcze tu widzę, tu widzę takiego pięknego. Dobra, wszystkie jaśniutkie, bielutkie od spodu. Oj, powiem wam, parno w lesie jak nie wiem. Patrzcie, co dalej widzę. Tutaj przy takiej kałuży leśnej. Ale widok. Coś słońce zaczyna wychodzić. Wy pewnie już ten filmik wrzucę pewnie w poniedziałek. Po tym wczorajszym. To jest tak jakby, no miałem nie brać, wiecie co, zostawię. Niech się rozsiewa. A ja sobie, a ja sobie wskoczę dalej. No tu widać, jak wyrastają. A tutaj to jest sam kapelusz też, nie wiem. Możliwe komuś wypadł. No, gdzieś jakieś krzyki słychać daleko. Gdzieś jakieś krzyki słychać daleko, ale mnie one w ogóle nie przerażają. Ani nie dziwią, bo naprawdę jest tego grzyba od groma. Dobra, tu sobie przejdę i będę się kierować. Będę się kierować. <laughs> Nieważne, gdzie będę się kierować. Ważne, że takie grzybki na mojej drodze. Patrzcie, no i teraz nieco wolniej sobie spaceruję.
Bo jest, tu widać jeszcze, jak, o, ten to jest nawet, nawet do wzięcia. Także ten spacer będzie nieco łagodniejszy. Oj, przepraszam, mi się odbija, bo w domu najadłem się grzybów rano. Ja to nie dość, że uwielbiam zbierać, <clears throat> to powiem wam i w każdej postaci konsumować. Także no kocham po prostu grzyby po całości. Tak jak na przykład ryby, to wędkować jeszcze jako tako, ale już jeść czy robić przy tych rybach. Tu się zapędziłem w taki jakiś kozi róg, ale tym zapędzeniem wychodziłem tu takiego grzybka. No jeszcze do tego słońce wychodzi, to ja nie wiem, nie wiem po prostu. No ja już wiem co miałem mówić coś o słońcu, ale patrzcie tu w trawie. Patrzcie tu w trawie. Jakie widoki. Patrzcie, tu są. No i tu takie grzybki. No nie, no muszę je wyzbierać, bo, bo mnie serce po prostu nie dość, że i tak tak już obciążone, to pęknie. No takie grzybki, że na takich śmigłych nóżkach wybiorę to co mniejsze. Jeszcze taka bieda bez tego nożyka. No, że naprawdę. Oj, tam dalej widzę też. No po prostu tak, bo wyskakiwały, że to jest nie do opisania. Ten to okazał się nie za bardzo, ale tu widzę już kolejnego pięknego. To wszystko działoby się nieco może szybciej, <clears throat> ale jest naprawdę, jest naprawdę tak parno w lesie, że nie ma co gonić. A tu dojdę do takiego, do takiego rowu I myślę, że przy tym rowie będą, będą grzybki. Bynajmniej powinny być. Patrzcie. Dopiero co powiedziałem, a tu już, tu jest taki rowy jakieś się łączą ze sobą, a tu już grzybek. A tu już grzybek. No i zajrzymy tutaj. Tu nie ma co zaglądać, tylko stawiać koszyk i zbierać te cuda. I zbierać te cuda natury. No ja myślę, że to też jest, nie wiem, nie znam się na tyle, ale myślę, że to jest spowodowane, że one tak, takie śmigłe się robią, bo strasznie szybko rosną pewnie. Bo jest dosłownie, patrzcie, tu jest kolejny, tu jest kolejny grzybek. O czym to ja mówiłem? O ich starcie pięknym, patrzcie. Tu w takich malutkich, malutkich jakichś iglastych drzewkach sobie tutaj takie wyskakują. No i popatrzcie, dalej się tam nie zagłębiam. Popatrzcie, no ile już w koszyku. No, bieda bez nożyka. Bieda po całości wam powiem, bo ani skrajać tego grzyba. Dobra, atakuję po następne. Piękne, patrzcie. Taki borowik. I tu kolejny. Chociaż troszkę tak z tej ziemi obczyścić. Jeśli gdzieś tam. No i gdzie tu przejść dalej? No cóż tutaj gdybać, gdzie przechodzić dalej? Jak tu? Oj, urw ładny grzybek, ale się taki przyłamany. Dobra. No i wiecie co? No już jest grubo ponad pół koszyka. Ale to na spokojnie. Tu jest taki pieniek klimatyczny. Ja się wyłączę. Sobie odpocznę. Ewentualnie się włączę jeszcze za chwilkę. No i ja już jestem z powrotem. Witam Was takim widokiem. Ja tutaj przykucnąłem.
I powiem wam, co tam ujrzałem, to nic, tylko mogę was zaprosić na przeskoczenie. No pewnie już to widzicie, ale uwierzcie, na żywo to wygląda no niesamowicie. Niesamowicie. Patrzcie, jakie grzybki. Patrzcie, jakie tylko tutaj są grzybki. No, coś pięknego. No i spójrzcie tylko, przecież to powinno być zabronione. Patrzcie, jeden, jeden przy drugim dosłownie. Jakie grzybki, to, to, to nic. Ale spójrzcie na ten widok. Patrzcie. Normalnie tu jest zasiane. Normalnie tu jest zasiane. Zrobię sobie fotkę na ten pierwszy. Tak. Jeśli to oglądasz i oglądałeś tamten filmik, to będzie fotka do pierwszego <clears throat> tego filmiku, części pierwszej, znaczy się tego niedzielnego wypadu. No rewelacja po prostu, jeszcze to słońce teraz wyszło, no jest cholernie parno, ale, ale taki widok to wynagradza wszelkie bolączki. No i patrzcie, tak jeszcze szybciutko na koniec na udokumentowanie tego, że powróciłem. Że powróciłem po te grzybki, które chowałem. Także jestem z powrotem i zabieram co swoje. Na razie, cześć.